Cześć, z tej strony Antek i Tata.
Tata.
Słuchajcie, kupiliśmy <clears throat> w dniu dzisiejszym Hot Wheelsa taki jeden mały samochodzik. I patrzcie, co mamy tutaj.
Hulajnoga.
Elektryczną hulajnogę. To znaczy jest to taka hulajnoga, że nie można się z nią zbytnio rozpędzić.
Pół elektryk.
Taka półelektryczna, znaczy nie, no ma tam koło elektryczne i w ogóle, tylko że rozpędzacie się do 6 na godzinę i potem jak już staniecie na nią, tak się normalnie rozpędzacie, że tam nogą, nie ma żadnego gazu ani hamulca i ona po prostu utrzymuje tą prędkość, że sobie jedzie. I teraz będziemy ją otwierać. Słuchajcie, zobaczymy, co jest w zestawie. Zobaczcie, tak wygląda. W ogóle z tyłu na obrazku tutaj to ma takie coś, o. No zobaczymy.
Jest jeszcze szara hulajnoga, ale ja będę miał chyba tą czarną.
No. O, kupiliśmy ją, słuchajcie, Antoś wyciągnął rzeczy. Ja tylko zobaczę, czy to wszystko obejmuje. Tutaj to, co robimy. Antoś, weź się zamień miejscem, pójdź od strony komody, żebyśmy tutaj wszyscy widzieli, co tutaj się będzie działo. A więc tak, słuchajcie. Poczekaj, Antoś, nie szarp. Wyciągamy ją. No, pociągnij pudełko. Pociągnij pudełko, bardzo dobrze. Jest hulajnoga, tu są jeszcze jakieś części. Zaraz sprawdzimy, co tutaj jest, co było w zestawie. A więc tak, w zestawie mamy zasilacz, już widzę.
Do ładowania.
Zasilacz do ładowania, jest końcóweczka tutaj. Proszę uprzejmie, taki zwykły tam zasilacz. Tutaj 2, 3, 2, 2 takie średnie, jeden mały imbus. Dzwonek, Antoś, dzwonek jest. Karta gwarancyjna. I reszta, słuchajcie, ja już tutaj wezmę tutaj sobie gimbalka. Antoś będzie ją tutaj już rozpakowywał.
Nic nie ma.
No i co tam mamy, Antosiu? Oj.
A, to ją można składać.
No tak.
To ją nie trzeba skręcać.
No nie.
Bo myślałem, że ją trzeba skręcać.
No i weź nożyczki i rozetnij tą folię.
Nie, dobra już.
A już sobie radzi, patrzcie. Czyli tak to wygląda. Wszystko samemu. Sobie może wstanę trochę, żeby było z dalej widać. Oła.
Mhm.
To trzeba. Tu są jakieś...
No, dobra, to teraz już ci pomogę. Słuchajcie, już wracam, żeby pomóc mu. Co tutaj mamy? Tylko ustawię tutaj kamerę odpowiednio.
A, tutaj trzeba to włączyć, tylko nie...
No zaraz zobaczymy, co tam jest. Czyli tutaj mamy, patrzcie, takie coś. Tutaj styropian. Folia idzie, papa.
A tu?
Tutaj jakaś, nie wiem, jest metka. Weź tą głowę. Zrywamy. Tutaj to dajemy. To jest chyba taka ślepka, co?
Tata, patrz, tutaj...
Ty, daj instrukcję. Gdzieś tutaj <laughs> gdzieś instrukcja, przecież zawsze trzeba zacząć od
Ale...
W każdym domu zaczyna się bez.
instrukcji. Tak jest. O, patrzcie, jest. A instrukcja, zaraz zobaczymy. Podejdę. Czy tu coś jest napisane? Słuchajcie. Nie, zawartość tylko baterii. O, jest coś. Rozkładanie hulajnogi. Czyli mamy tak. Rozłóż stopkę. Antoś, stopka.
Gdzie jest?
No po tamtej stronie jest. No.
Jest.
Dobra.
Dobra,
Potem zwolnij jakąś dźwignię z przodu.
Dźwignia.
Z przodu.
Może kierownica od Justyny hulajnogi?
Jak od Justyny, <laughs> jak to jest ten zestaw? Tu jest, patrz.
Tak.
Tutaj trzeba to zrobić tak. Tak. Jakoś tutaj to trzeba podnieść. Kurde blade, słuchajcie, żeby mi tu hulajnoga takich problemów przysporzyła, to się tego nie spodziewałem. No nie kręć teraz, synuś. My tutaj rozkładamy. A, wystarczyło to nacisnąć tylko i to się bardzo leciutko rozkłada. A więc tak. A czekaj, to się do końca nie rozkłada. Czemu? Może to trzeba z powrotem.
Tak, chyba tak.
Nie, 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 poczekaj, nie naciskaj. Nie rób.
Ja to zawsze na tych unboxingach to muszę użyć trochę siły. Użyłem siły i wskoczyło samo. Dobra. To mamy załatwione. Słuchajcie. Teraz tutaj u góry. Rączka. Rączka to tam jest chyba pikuś. Tak myślę. To czerwone chyba trzeba będzie wyciągnąć, synuś. Co idzie? Czy ci pomóc? Dobra, przynieś ten śrubokręt duży.
Weź, pomożemy sobie.
On jest w łazience. Silikon musiałem wyskrobać, słuchajcie, z łazienki. Tam, gdzie była wanna, bo już taki czarny mi się zrobił. No i teraz Antoś tutaj będzie działał. Tutaj ustawimy na komodzie. Sorry. Dobra, czekaj Antoś. Weź rączkę.
Nie działa.
I weź tutaj, zaraz zobaczymy. Dźwignia. Weź odejdź. Gdzie jest kamera z tej strony? No i teraz to trzeba wsadzić. Wcisnąć. U Ciebie weszło? Bo tu jest gdzieś taka...
A może tu?
Z tej strony. Weź wyjdź, Antoś. Gdzieś tutaj. Weź wyjdź, no już mówię Ci trzeci raz, no. Dobra. Tutaj mamy. O! Jest, gotowa.
A jeszcze dzwonek trzeba.
Dobra. I jeszcze tam odblokuj na samym dole. Tam, o właśnie.
O, trzeba nożyc.
Może jednak nożyczki, co?
Mhm.
Albo najlepiej to jakiś nożyk był. No bo tutaj jest taka taka monetka.
No.
Hamulec.
Hamulec jest. Słuchajcie, to nie jest taka wyczynówka, bo widziałem, że część z Was jeździ na takich mniejszych hulajnogach, na takich mniejszych kołach. Tutaj na razie kupiliśmy taką, jak Antoś będzie chciał, to sobie kupi wyczynówę do skakania, wiecie, na skateparku i tak dalej, nie?
Antoś sobie sam wybrał.
Tak więc teraz czekajcie, przeczytam instrukcję i zobaczę, na czym polega tutaj ładowanie tego. No już jesteśmy. Słuchajcie, już wiemy mniej więcej, co tutaj jest, jak to wygląda. Jak widzicie, tutaj jest włącznik. To jest, wzięliśmy ją do góry nogami, nie? Tą hulajnogę. I tutaj jest włącznik.
Antoś, mów coś.
Antoś, powiedz, co tutaj widzisz?
No bo tutaj jest też taki koreczek, żeby się woda nie wlała, no bo wiecie, to jest mechanizm elektryczny.
Weź rączkę. No. To można tutaj... Tak. Tutaj to po prostu trzeba wyciągnąć. I tutaj będzie ładowanie. Jak już naładujemy, to po prostu trzeba będzie to zamknąć, tą wtyczkę, a tym czerwonym guziczkiem się włącza tą elektryczną hulajnogę i się wyłącza. Czyli teraz jest wyłączona, jak naciśniemy, o, jest włączona. I wtedy...
A jaki ma zasięg?
A jaki ma zasięg?
Nie wiem.
Ona miała chyba 7 czy 8 kilometrów.
Chyba 8.
No. Tak więc tak to wygląda.
Ja to opakowanie.
No. Dobra, Antoś, weź już ją, dasz radę ją teraz już przewrócić z powrotem.
Od 7 do 10 km.
Od 7 do 10, słuchajcie, na jednym ładowanku.
Czas ładowania od 5 do 8 godzin.
No. Czyli w nocy zostawiacie, rano macie do szkoły jak najbardziej hulajnogę.
Do 180 centymetrów wzrostu.
A właśnie, co najważniejsze, słuchajcie, daliśmy za nią, ile Antoś dałeś ze swojej?
700.
700 zł ze swojej kasy, nie? Tak więc chciał, kupił, jak najbardziej.
Musisz tą nóżkę złożyć, jak chcesz.
Nóżkę złóż i się troszeczkę rozpędź, zobaczymy. No.
Ona ma amortyzatory, nie?
Tak jest. Jest amortyzatorowana.
Tutaj ciężko rozpędzić, to musisz iść na podwórko.
Jak widzieliście, może wcześniej była taka sprężynka z tyłu. Z przodu też ma amortyzator.
Antek jest mniejszy, to ten, to nie widać tego. Antek, tam musisz chyba zamknąć to, nie? Żeby ci się nie złożyło.
Co?
Tam z przodu to taki dziubek jest. Z drugiej strony. Antek po lewej.
Ja nie wiem.
O właśnie, to. To chyba na dół.
A no. Tak, tak, to weź na dół.
Na dół, na dół daj, no. O, no. Trzeba ci przytrzymać, no bo czy sobie powiem. O, i teraz będzie, teraz ci się nie złoży, bo ją można chyba tam złożyć, nie?
Poradzi sobie. A na podwórku jak sobie poradzi? Zaraz, słuchajcie, pójdziemy na podwórko. Antoś zrobi test. Na elektrycznej. Pod górę. Dobra?
Myślisz, że jest ten naładowany?
Nie wiem.
Moc? No to zróbcie test.
Zobaczymy. Dobra. To jeszcze sprawdzimy, czy jest naładowane. I wtedy będziemy ten. I wtedy będzie. No, jak będzie naładowane, to pójdziemy. A jak nie, to naładujemy i też pójdziemy. Na razie.
Pa!
Słuchajcie, jeszcze ten dzwonek męczy mnie tutaj dupę o ten dzwonek. Weź daj śrubokręt zwykły krzyżakowy.
Nie.
Męczy mi. Patrzcie, jest. No.
Bo dla Antka to najważniejsze jest <laughs> bezpieczeństwo.
Nie, ten mniejszy. Ten dał mi taki wielki, jakby chciał odkręcać od jakąś wielką.
Prawda?
Tutaj normalnie wykręcamy ciach. Odkręcone. Śrubka. Bardzo ładnie. Z której strony ci go zamontować?
Z lewej, bo ja jestem leworęczny.
A, to się leworęczny. Słuchajcie. Taki niusik. Uwaga. Dajemy. Weź Antoś wyjdź, żeby dzieci widziały. Tu śrubka.
Kręcamy. Hulajnogi takie popularne, co Antoś?
No.
Wśród tej młodzieży teraz.
Dorosłych też.
Ale to wszystko przez to, że są elektryczne. Chyba. Chociaż nie, chłopaki to śmigają na zwykłe.
Dużo dzieci jeździ. No, jak my chodzimy do szkoły, to dużo widzimy, nie? Antoś po drodze.
No.
Wczoraj jeden z deskorolką, ale sobie radził świetnie.
Ty, źle ją zamontowałem.
No.
Weź wyjdź, Antoś. Muszę ją chyba tutaj złapać. No bo tutaj ona się dotyka do innych elementów i nie ma takiego... Widzisz?
Takiego podźwięku.
Nie ma tego podźwięku. No nie kręć mi, Antoś, tyle.
<laughs> Cokolwiek to znaczy.
To chyba nie wiem, co to
Wyjdź, Antoś, z kamery.
Antoś, a te czerwone to co to jest? Co tam leży?
jest. Co czerwone.
No, na podłodze. To jest do wyrzucenia, tak?
Tak.
Aha, jakaś blokada była.
No.
O, tutaj damy.
O, i lepiej słychać.
Ty, ale tutaj nie obejmie. Co tu jest?
Za krótko się
Kurde. Wyjdź.
Tata, jak ty nim dzisiaj dyrygujesz. Wyjdź, odejdź.
Dobra, ten dzwonek to na razie.
To może bez dzwonka.
Nie będę się tutaj... Nie będę was męczył tym dzwonkiem ani siebie. Na razie.